Mamy trzynaście kilometrów do punktu widokowego, nad którym krążą kondory i nikt nas nie chce wziąć na stopa. W mieście nie ma lokalnych autobusów, nie ma taksówek, więc idziemy w upale. No. Jesteśmy pod muzeum, które jest poświęcone Juanicie, dziewczynce, która została złożona w ofierze przez Inków, dwadzieścia pięć kilometrów stąd, na wulkanie Ampato.
Wewnątrz muzeum znajduje się replika ciała Juanity, ale najbardziej dojmujące są zwłoki kilkumiesięcznego dziecka, które zostało złożone w ofierze.
Nie ma tutaj prądu i dostaliśmy od pani takie światło do oglądania wystawy. Tu jest pokazana wyprawa, mm, którą organizowało National Geographic w celu odkopania Juanity.
Jesteśmy w Cabanaconde, a Juanita została odnaleziona w y, kraterze Ampato.
W ostatnich latach y, wulkan, który znajduje się w pobliżu, zaczął emitować popiół i gazy, co spowodowało rozmarzanie szczytu wulkanu Ampato i ciało dziewczynki wypadło spod lodu i stoczyło się po zboczu wulkanu. Juanitę znalazł Johann Reinhard w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Przez to, że była zamarznięta, w idealnym stanie zachowały się jej skóra, włosy i wszystkie organy. Dziewczynka zginęła w wyniku uderzenia tępym narzędziem w jej głowę i umarła wskutek krwotoku. Inkowie najczęściej zabijali dzieci przez uderzenie, uduszenie albo zakopywali je żywcem.
W muzeum znajdują się oryginalne tkaniny, w które owinięte były dzieci, ich buciki i rzeczy, które znaleziono przy mumiach.
Złapałyśmy bardzo przyjemnego stopa.
Dotarłyśmy na punkt widokowy Cruz del Condor. Fragmenty kanionu mają polskie nazwy. Jest wodospad Jana Pawła drugiego i kanion czekoladowy. A to wszystko za sprawą Polaków, którzy jako pierwsi na świecie przepłynęli kanion kajakami. Dokonali tego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Wracamy do miasteczka. Po drodze był szyld reklamowy restauracji. Spróbujemy się do niej dostać. Oj, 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 oj. Idziemy już godzinę. Nie wiadomo, czy restauracja jeszcze istnieje, ale wszędzie po drodze mijamy żółte strzałki, więc dzielnie maszerujemy.
Nie ma to jak witać gości drutem kolczastym. Nasza restauracja. Jak pięknie.
Przeszłyśmy dzisiaj czternaście kilometrów, przez dwie godziny próbowałyśmy złapać stopa i wreszcie trafiłyśmy do tej restauracji. Jest tutaj przepięknie, przepięknie, po prostu każdy kilometr był tego wart, żeby tutaj być.
Kiedy zajdzie słońce, temperatura drastycznie spada i z dwudziestu stopni nagle robi się, robią się trzy stopnie Celsjusza. Jest to nie do wytrzymania.
Na dzisiejszą kolację mamy owoce i herbatę z liści koki. Ale jesteśmy totalnie przemarznięte.
Strasznie. Ktoś się chce wprosić na naszą ucztę owocową.
Ciekawe, czy kota przyciąga koka, owoce, czy po prostu potrzebuje dobrego towarzystwa.
Widok z naszego hotelu.
Jesteśmy na poziomie trzech tysięcy trzystu dwudziestu jeden metrów nad poziomem morza na szlaku Sejana Sangaje. Wyszłyśmy w najgorszą możliwą porę. Pełne słońce, upał ogromny, ciepło odbija się od tych kamieni. Jest przepięknie, ale jest to duży wysiłek. Idziemy już trzy godziny. I jeszcze na dodatek skończyła nam się już woda. Widać, że jeżdżą tą drogą konie. Pewnie są dla turystów, którzy nie mają siły wejść z powrotem na górę. Tylko problem z wypożyczeniem takiego konia na takiej trasie jest taki, że jak koniowi obślizgnie się noga na kamieniach i złamie sobie ją, to już jest koniec jego życia. Jeszcze dwa kilometry do oazy! Jest. Daleko, ale już widać. Oaza jest podzielona na kilka małych ośrodków. Każdy ma basen. A tak wyglądają pokoiki.
Przez trzy i pół godziny schodziłyśmy tutaj do oazy. Jeszcze tego samego dnia musimy wrócić z powrotem do Cabanaconde. Musimy się zebrać przed zachodem słońca. Zachód słońca będzie przed osiemnastą, a jest już czternasta dwadzieścia trzy.
Więc nie mamy szansy dojść ze światłem słonecznym na górę.
Ale myślę, że to będzie ogromne wyzwanie. Ja nie wiem, ja nie wiem, czy ja dam radę. Nie wiem. Jestem już tak zmęczona, że jak sobie pomyślę o tym, że się mamy wspinać na górę, to nie wiem, to mi się chce płakać.
Oh, it's delicious. Thank you so much. Mamy omlet z warzywami, ser lokalny, pomidory, sałatę, ziemniaki. Thank you. I ryż. Jedyna opcja wegetariańska. Reszta to kurczaki. piętnasta dwanaście, a już zachodzi słońce. Niedobrze.
Dla mnie <laughs> jest to jakieś abstrakcyjne. Ale bądźmy dobrej myśli.
Chcesz pozdrowić rodziców?
Tak, bardzo was kocham. I za wami tęsknię. Rozpoczęłyśmy naszą wspinaczkę i to nasze pierwsze podejście. Pan z restauracji powiedział, że tylko dziesięć minut będzie takie strome, a potem już będzie przyjemnie.
Ja mam poczucie, że od tej wysokości mam takie uderzenia ciśnienia do głowy. Dla mnie jest koszmar konie na takiej drodze. Oj, oj, oj. Koszmar. Hola.
Zostały nam jeszcze dwa i pół kilometra. Już przestaje być miło na drodze. Jest bardzo ostre podejście. Nic nie widać. Jeszcze dwa kilometry przed nami.
Robi się coraz zimniej i coraz bardziej ślisko.
Idą za nami jacyś ludzie. No i mogą to być zwykli turyści albo miejscowi, ale nie jest to przyjemne, gwiżdżą na nas.
Gwiżdżą na nas.
Strasznie chciałabym już być w domu. Zadzwoniłyśmy do hotelu i jak ta osoba będzie blisko, to mamy krzyczeć Edwin from La Casa de Sangaye is...
Edwin jest naszym bo- y, przyjacielem.
I powiedział, że będzie do nas dzwonić co dziesięć minut, więc trochę się czujemy bezpieczniej, ale nie jest tutaj absolutnie miło.
Nie możemy się zatrzymywać, bo się boimy. I zapieprzamy pod tą górkę, także po prostu nie ma tchu w płucach już.
Już jesteśmy coraz bliżej. Udało nam się, wyszliśmy z kanionu. Mamy jeszcze jakieś półtorej kilometra do naszego hotelu, ale to już jest prosta droga. Widać domy.
I nie było widać też już tej osoby od jakiegoś czasu. Więc jest okej. Właściciel hotelu wysłał po nas e, dziewczynę, Melanie, która po nas idzie, więc za kilka minut się spotkamy na drodze i już będziemy bezpieczne. Hello. Hello. Thank you so much for...
Olivia?
Yeah, we are so sorry.
Olivia? You're okay?
Yeah, we are okay, but somebody was following us when we were on the canyon.
Yeah, yeah, no problem. Something that's unusually, but there's no problem.
Yeah.
Okay, we are close.
It's okay. Thank you so much.
Approximately five minutes.
Okay.
First of all, breathe.
Yeah.
Okay, be calm. Don't worry.
It's okay. It was just, uh, yeah.
Okay, don't worry. You're running. Calm, be calm, be calm, be calm. Okay, we are really close about that.
Thank you so much.
Jesteśmy już w hotelu, bezpieczne, ale no, ja cały czas jestem w dużych emocjach, strasznie boli mnie głowa, trzęsą mi się nogi, trzęsą mi się ręce. To było jakieś straszne doświadczenie i no, wykazałyśmy się, no nie wykazałyśmy się rozsądkiem.
Ale właściciel hotelu się zachował wspaniale. Dzwonił do nas co kilka minut. Wysłał po nas przewodnika i panią, która w hotelu pracuje. No i się pytał cały czas, <laughs> gdzie jesteśmy, czy wszystko dobrze. A i powiedzieli jeszcze, to jest wspaniałe, że będą sprawdzali teraz przez najbliższy czas kamery, czy ktoś nie będzie szedł z wąwozu właśnie tą drogą dla bezpieczeństwa innych turystów. Mi się wydaje, że ci ludzie po kilkunastu, dwudziestu minutach zawrócili, bo przestałam widzieć to światło za nami i, i te gwizdy. Ale wspaniale, że mają w ogóle taką chęć zatroszczenia się o innych ludzi i że się na, nami tak zaopiekowali.
Że nie, tak, nie zbagatelizowali ty-, tego problemu, tylko w pełni, w pełni nas w tym yy, objęli opieką.
Już kończymy vlogowanie na dzisiaj. Dobranoc. <laughs> Wystarczy. Kilka dni temu poznałyśmy Filipa i razem z nim jedziemy dzisiaj autem do Cusco. Mamy dziewięć godzin trasy.
Uważam, że wszystkie, które nas tutaj mijały, to mogły być konie osły.
Mamy luksusy, jedziemy prywatnym samochodem do Cusco.
I to jeszcze dużym samochodem.
Jakby wczoraj nam zabrakło przygód, to dzisiaj będzie następny.
Przyjechałyśmy jeszcze raz na punkt widokowy z kondorami, bo pani z Australii powiedziała nam wczoraj, że widziała dwieście o ósmej rano. Jest siódma pięćdziesiąt dziewięć i jeszcze żadnego kondora nie widać. Ale są ludzie przebrani za kondory na punkcie widokowym i rozstawiają się jakieś stragany. Jak byliśmy o piętnastej pierwszego dnia, to było tak bardziej kameralnie.
Widziałyśmy dziesięć kondorów, ale nie możemy dłużej czekać. Musimy ruszać, mamy dziewięć godzin drogi.
Give a kiss, give a kiss.
Jest polska droga.
Oh, is this is close here?
Jesteśmy na drodze Avenue Polonia. O! Avenue Polonia. Piękna droga, jak w Polsce. Jedziemy okrężną drogą, ponieważ droga główna się zapadła.
You see here, here the road is, and you see?
Nastąpiła tam. Ja.
It's a falla biológica. Falla geológica. So falla geológica is like a, like some, like um breakdown of the geology. It means like, so you see now it's back on the highway.
I wróciliśmy na drogę krajową.
This is llama and this is alpaca.
Hola.
Baby alpacas.
Jeju!
So amazing.
O, cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Kasia.
Mam przytkane uszy, czuję nieco zatoki i w ogóle czuję się taka ściśnięta.
Skondensowana. I to jest nasza droga krajowa. Jedziemy zobaczyć tęczową górę.
Yeah, it's like uh, yeah, like there, and I think like there is no point because we already see the colors here. That's gold.
Jesteśmy pod Palajpunchu. Jest to jedna z tęczowych gór. W naszym przewodniku i, i w internecie jest mnóstwo zdjęć. Góry są bardzo kolorowe. W rzeczywistości kolory nie są aż tak bardzo intensywne i nie jest ich tak wiele, ale jest tutaj równie przepięknie.
Jeszcze dwie i pół godziny i będziemy w Cusco. Cały dzień drogi. Po ponad dwunastu godzinach dotarłyśmy do Cusco. I to jest pierwsze danie, które przywitało mnie w tym mieście.
Mnie miasto przywitało równie pięknie.
Koniec tego cyrku.